Wszystkich rodziców, mamusie
i tatusiów.
Zapraszamy do obejrzenia przedstawienia pod tytułem Rodzina.
Prosimy o ciszę. Na brzegu stawu w dorzeczu Noteci pary małżonków planowały dzieci. Pragnąc potomstwa, osobno i do spółki, wszystkie liczyły się z głosem kukułki.
Wysiaduje jaja, 2, 22. Ech, kaczko, czy ktoś dał znak akcja? Teraz jest wprowadzenie narracja.
Bocianowa Kleopatra z bocianem Klemensem wyciągali z wody przysmak, wodną rzęsę.
Pa, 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 wysiaduje jaja, 2, 22.
Z szuwaru wyfrunęła spłoszona kaczka, a bocianowa Kleopatra oznajmiła znienacka.
Mężu Klemensie, ogarnął mnie smutek, byłam u psychologa.
Jesteś nieszczęśliwa, moja droga?
Powiedział mi, że to z powodu braku dzieci.
Skoro on tak twierdzi, to jest coś na rzeczy. Spotkałem wczoraj mądralę Indora. Powiedział mi: ej, Klemensie, na dzieci już pora.
Klemensie, słyszysz? Licz zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków.
Zakukała 3 razy, będziemy mieć dzieci troje.
Ach, więc lećmy, muszę złożyć jaja, muszę złożyć jaja.
Kochanie, mamy czas do maja. No jasne, kto by czekał do maja.
Muszę złożyć jaja, muszę złożyć jaja.
Zupełnie inaczej było z żabami. Zresztą zobaczcie to sami.
Re, re, y.
Tererechu, mój mężu, usiądźmy.
Sprawdzę, kum, kum, kumczatko, czy nie ma tu wężów.
Gdy tak wyszczeszczasz oczy, jesteś rere taki uroczy. Nie daje mi to spokoju, wciąż myślę o dzieciach.
Kum, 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 kumczatko. Już myślisz? Jest dopiero trzecia.
Owszem, zawsze myślałam o tym wieczorem, lecz nic z tego nie wynikło. Są już ciepłe noce i poranki. Rere mężu, najwyższy czas, żebyśmy mieli kijanki.
Niech tak.
Licz, zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków? Jeśli nie przestanie, jeśli nie odleci, będziemy mieli chyba
Zlituj się, ptaszyno. Bardzo wielodzietnymi. Będziemy bardzo wielodzietną rodziną.
Zatem do rzeczy, opuśćmy brzeg. Muszę złożyć skrzek.
Niech tak będzie, niech, re, re, re.
Tutaj w bajecznym polskim plenerze będziemy dalszymi świadkami wyznań i zwierzeń. Tyle się tu dzieje, trudno się tu nudzić. O, teraz będzie para małżonków, ludzi. Mamy wózek, mamy łóżeczko. Wiesz, dzisiaj kupiłam becik.
Anno, brakuje nam tylko dzieci. Czekam z niecierpliwością, kiedy to nastąpi, kiedy to się stanie.
Licz, zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków?
Leniwym kukułkom wszystko jedno. Anno, będziemy mieć dziecko, ale tylko jedno.
Pragniemy więcej, więc bądźmy szczerzy, nie wszystko od nas zależy. Oto sprawa sedno. Skoro nie może być więcej, niech będzie to jedno.
Demografia niejednemu spełnia sen z powiek. Co w takiej sytuacji może zrobić człowiek?
Czeka nas, jak plotkują jaskółki, niż demograficznym wywołane lenistwem kukułki.
To nie nasz problem, za chwilę dalej gramy. Tymczasem przerwa na piosenkę i reklamy.